Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, 24 dzień kwietnia 2025 roku. Słońce wzeszło o 5:26, a zajdzie o 19:55. Imieniny obchodzą Horacy i Grzegorz. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień śniadania. Motto na dziś? Słoneczny poranek sprzyja cichej radości. John Steinbeck. 512 wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, zapiąć pasy i lecimy. My w życiu mamy cele, wyzwania, marzenia, plany, problemy, problematy, jakieś nierozwiązane sprawy. I często dajemy swoją uwagę każdemu z nich, żeby rozwiązać te wszystkie zawiłości, które niesie ze sobą życie, żeby zrealizować marzenia, żeby coś zaplanować i tak dalej. Ale często nie idzie zgodnie z oczekiwaniami. Nie jest tak, jak my byśmy chcieli, żeby było. Na przykład wyjście z deficytów nie trwa błyskawicznie, jak mgnienie powieki, tylko nieraz jest to długi i żmudny proces. Dziś namawiam Cię do pewnej praktyki, bardzo ciekawej, a zarazem bardzo efektywnej, takiej, która przynosi naprawdę ultra dobrostan. I wpadłem na tę praktykę, jak sczytywałem po raz 598 Księgę Dobrostanów, której premiera już niebawem, ale wyszło sztos, ale to za chwilę. I tak sobie pomyślałem, że dlaczego by nie dać tej techniki ludziom, którzy są po drugiej stronie, słuchaczom i słuchawkom. A więc posłuchaj bardzo uważnie, jak to zrobić i jaki dobrostan zakwitnie w twoim życiu, jeśli popraktykujesz to przez kilka dni w tygodniu. Posłuchaj. Wyobraź sobie, co by było, gdyby na przykład jak się obudzisz jutro, 25 kwietnia w piątek, jak siadasz sobie na łóżku i z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu wiesz, że jakiś twój największy problem, problemat, jakieś wyzwanie, oczywiście realne do zrealizowania, jakiś challenge, coś, z czym mocowałeś się albo mocowałaś się przez długi, długi czas, że właśnie dziś, 25 kwietnia w piątek, ot tak, jest możliwe do rozwiązania. Jest po prostu, wstajesz i wiesz, to nie ma już na co czekać, że będzie rozwiązany problem, że będzie spełnione marzenie, że będzie rozwiązany problemat, że będzie znalezione rozwiązanie na wszystko to, co w twoim życiu nie działa tak, jak winno działać. Wyobraź sobie taki moment. Siądź bardzo wygodnie, zamknij oczy i wyobraź sobie taki moment, że właśnie się budzisz i jest taki dzień, kiedy jeden twój dowolnie wybrany problem jesteś w stanie rozwiązać na pstryknięcie palcami. Bez żadnego problemu. I nie ma żadnego znaczenia, jaki to jest. Oczywiście on musi być mierzalny i realny, no bo jak twoim marzeniem będzie lot w kosmos na miotle, no to raczej marne szanse, jak mawiają Francuzi, że to się zmaterializuje.
Ale coś, co twoim zdaniem jest możliwe, ale wymaga nakładu pracy, jakiegoś ciśnienia, puszczania intencji, kreowania czegokolwiek. Jeden problem, wyzwanie, problemat, spełnione marzenie. I teraz wyobraź sobie to bardzo dokładnie, albo opowiedz sobie o tym i staraj się zauważyć kilka godzin albo kilkanaście chwil po przebudzeniu, albo jakiś tam fragment dnia tego 25 kwietnia w piątek, jak się zachowujesz, jak działasz, co robisz, do kogo dzwonisz, jak wygląda twoje życie. Rozumiesz? Taki paśnik dla podświadomości, taki mały trigger, który pozwala ci nafaszerować podświadomość pewnym rozwiązaniem, którego jeszcze tak naprawdę nie ma, ale no wiadomo, podświadomość i umysł nie rozróżniają fikcji od tego, co sobie imaginujemy i od tego, co jest w realnym życiu. Nie ma to żadnego znaczenia. One jedno i drugie przyjmuje to jeden do jeden, bez względu na to, czy to jest imaginacja, czy to jest prawdziwe zdarzenie jakieś. I teraz, jak sobie tak siądziesz, jak sobie tak poimaginujesz, że właśnie jest ten 25 w piątek i masz pewność, wiedzę, wiesz dokładnie, po prostu to jest tak pewne, że jak podchodzisz do kuchenki, włączasz gaz, że on się zapali i będzie tam woda wrzała za chwilę w czajniku, to masz tę wiedzę. I teraz bardzo ważne jest to, żeby mając tę wiedzę, mając tę świadomość tego, że to jest możliwe, wyobrazić sobie wszystko to, co nastąpi po tym fakcie, kiedy w twojej głowie błysnęło olśnienie, że ty wiesz, masz pewność, jesteś przekonany, przekonana, że to się stanie za chwilę, albo się już stało, jest rozwiązane, dokonane, jest obecne w twoim życiu, jest tak namacalne, jak, nie wiem, coś, co masz w zasięgu ręki w momencie, kiedy słuchasz tego programu. Jak się zachowujesz, co robisz, jak się czujesz, jak wygląda twoja przestrzeń, jakie są twoje pierwsze kroki, jakie są twoje pierwsze słowa, pierwsze myśli, do kogo dzwonisz, do kogo piszesz, co robisz. Zrób to bardzo uważnie i wykonaj z intencją tego problemu, problematu, wyzwania, spełnienia marzenia czy czegokolwiek, co jest twoim przedmiotem tego programu, to przez kilka kolejnych dni. Nie wiem, 3, 5, 7 jak możesz. Najlepiej byłoby 12, jeżeli sprawa dotyczy jakiegoś wielkiego wyzwania. Rób to każdego dnia. Tak jak się budzisz rano, siadasz sobie w łóżku, w fotelu, gdziekolwiek, zamykasz oczy i jedziesz w ten trans. Płyniesz w tę przestrzeń, w której ten problemat, to marzenie, to wyzwanie, ten deficyt są generalnie ogarnięte tak, jak ty chcesz od zawsze. Zobacz, co się będzie działo. Praktykuj to przez kolejne dni i zobaczysz, co się wydarzy w twojej przestrzeni. Zobaczysz też, że każdego dnia, każdego, każdego kolejnego dnia twoja praktyka wyobrażania sobie o tym, że ty masz tę wiedzę albo że to się już spełniło, zamanifestowało, jest obecne, Podrzuca ci kolejne jakieś malutkie elementy, malutkie szczegóły. I często będą pojawiały się myśli, bo tak działa nasz ludzki umysł, tak działa też podświadomy umysł, że on będzie nakarmiony pewnymi przekonaniami, podrzucał ci rozwiązania. No bo wiesz, podświadomość zawsze dąży w realnym życiu do tego, co jest do niej wrzucane, tak? Czyli jak całe życie się dojeżdżasz, no to nie oczekuj, że nie będziesz dojechany, dojechana. Jak całe życie masz przekonanie o deficycie finansowym, bez względu na to, jakie byś nie podjęła kroki, nie podjął kroki, tak będzie, no bo to jest jakby część ciebie. Ty jak filtrujesz rzeczywistość, tak ona do ciebie wraca. Twój świat jest taki, myślisz, że jest. To te hasła możemy jeszcze powtarzać do końca tego codziennika. Ale wróćmy do tej praktyki. Po co to robić i z jakiego powodu to robić? I czy to w ogóle działa? Działa spektakularnie. Od razu mówię, działa naprawdę petarda. Po co to robić? Po to, żeby w swojej podświadomości zbudować przekonanie o tym, co w tym momencie jest wyzwaniem, albo jest czymś, do czego dążysz, zmierzasz, a co stawia opór, albo jest niemożliwe, że to, do czego dążysz, zmierzasz i tak dalej, jest już obecne. Masz wiedzę, wiesz, jak to robić, robisz to, dostałeś, otrzymałeś, otrzymałaś, istnieje i tak dalej. Ważne jest, żeby znaleźć te wszystkie odczucia, które są wtedy. Bo wiesz, jak w naszym życiu coś się spełnia, coś, na co czekaliśmy, albo doświadczamy jakiegoś, żeby to nie nazwać cudu, ale jakiegoś takiego wielkiego, wręcz niemożliwego spełnienia, to w nas buzuje wszystko. I to już nie mówmy o hormonach, o takich rzeczach, bo tam się odpala cała tablica Mendelejewa w naszych głowach i w naszych umysłach, w naszych ciałach, wszędzie. Mało tego, nasza energetyka wzrasta. I nie dzieje się to przypadkowo. No bo my jako ludzie jesteśmy całością, ciało, umysł, niektórzy powiedzą jeszcze dusza, czyli wszystkie te elementy składowe naszego bycia na niebieskiej kulce, które synergicznie żyją ze sobą, tak? No bo jak ty idziesz do toalety czy do pracy, to nie zostawiasz umysłu w kuchni, a duszy na balkonie, a twoje ciało siada na wazonie, tylko cały czas są z tobą. To samo dotyczy twojego podświadomego umysłu, twoich emocji, wszystkiego tego, co tak naprawdę jest w tobie, w twoich tych trzech postaciach, w ciele, w umyśle i w duchu, gdzieś tam głęboko. I teraz, jak już masz coś, co się spełniło w twoim życiu, co odpaliło, co zadziałało, co ci przyniosło naprawdę oczekiwany efekt i jesteś szczęśliwa, szczęśliwy ever, to wtedy zauważ, co się dzieje z tobą. I jak się objawia radość twoja, jak się objawia twoje zachowanie, jak się czujesz, jak postrzegasz świat. Zobacz, w wielu przypadkach wiele osób to mi powtarza na sesjach albo po... Mówią, słuchaj, jak mi się to zmaterializowało, spełniło się, doszedłem, doszłam, osiągnęłam, zdobyłam, przeramowałam i tak dalej, Nagle świat nabrał kolorów. Ty myślisz, że skąd jest to powiedzenie, że świat nabrał kolorów, albo że smaki są lepsze, albo w ogóle wszystko, bo się wyostrza, bo tak działa chemia w twoim organizmie. Tu nie ma żadnej magii, nie ma żadnej ezoteryki, nie ma żadnego w ogóle tych innych pierdół, tylko jest czysta fizyczność, czysta biologia, że tak powiem, nasza, ludzka. Tak działamy. Zauważ, że jak jesteś szczęśliwa albo szczęśliwy, bo coś się wydarzy fajnego w twoim życiu, abstrahując od tematu tego odcinka, dlaczego postrzegasz wszystko zupełnie inaczej w swojej przestrzeni? Dlaczego inaczej smakują potrawy, inaczej słyszysz dźwięki, inaczej widzisz kolory? No bo właśnie jesteś szczęśliwa, szczęśliwy, tam buzuje chemia i tam wszystko jest takie, że wiesz, ten świat byś zagarniał, zagarniała do siebie, bo chce się żyć. Po to jest to ćwiczenie, żeby dać troszeczkę swojej podświadomości iluzorii stanu szczęśliwości, takiego zajebistego bycia, że w ogóle, kurde, udało się, jest, otrzymałam, zdobyłam, mam, wyszedłem, wyszłam, tam udało się posprzątać jakieś tam życiowe problematy. Zobacz, co się wtedy stanie. I podświadomość, jak będzie przyjmowała ten stan przez kilka dni albo kilkanaście, w zależności od tego, jak chcesz praktykować, no bo to wiadomo, jedni będą praktykowali 3, 4, 5 dni i rzucą to w kąt, drudzy popłyną na całe miesiące, a jeszcze innym pyknie to za 2-3 dni. Każdy z nas jest inny i u każdego będzie działał inaczej. Ale jeżeli to wszystko wpadnie do paśnika, z którego nażre się twoja podświadomość, ona będzie za chwilę szukała takiego stanu w realnym życiu. Tak jest zawsze. Tak działa wizualizacja, tak działa zmiana przekonań, tak działa obrazowanie, tak działają te rzeczy. I to jest technika i ona jest łatwa tak naprawdę do wykonania, bo my jako ludzie wiemy, czego chcemy w życiu, w sensie jakby co jest wyzwaniem w naszym życiu, tak? Wiemy na przykład, co jest naszym marzeniem, wiemy, z jakiego deficytu chcemy wyleźć, wiemy, ile chcemy mieć kasy, wiemy, z kim chcemy być albo jak chcemy być i tak dalej, to wiemy. I często, gęsto do tego zmierzamy, ale niejednokrotnie te procesy trwają długo. I teraz, wiesz, takie zniechęcenie, które się pojawia, bo wiesz, o, medytuję już pół roku, nic się nie dzieje, o, transuję tam 6 miesięcy, też nic się nie dzieje, o, jestem w rozwoju osobistym od 5 miesięcy i to w ogóle w dupę sobie to można wsadzić, nie ma. A tutaj proste działanie. Działasz na wizualizacji, bardzo dynamicznym procesie, który buduje obrazy. Dobra, dla tych, którzy nie widzą, można sobie opowiadać, naprawdę. Chodzi o to, żeby zmienić pewien stan, żeby wprowadzić się w pewien stan zajebistości, który masz w momencie, kiedy coś ci się udało w życiu. Że jesteś w stanie to osiągnąć, zdobyć, zdobyłeś, zdobyłaś, masz, trzymasz, udało się, nie wiem, uzdrowiłeś się, cokolwiek innego. I teraz ten proces powtarzasz przez kilka dni. Protip od Pawła.
Można kotwiczyć w tym stanie zajebistości, kiedy sobie to wyobrazisz, opowiesz, jak wszystko ci pyknie, jak będziesz już miała tak, że to można sobie zakotwiczyć stan emocjonalny. O kotwiczeniu stanów emocjonalnych było pierdylion razy na tym kanale. Znajdź. Ważne jest to, żeby praktykować to gęsto, czyli minimum tydzień, minimum 7 bitych dni każdego dnia wstajesz, ogień. Nie ma, że boli, nie ma, że środa, nie ma, że pada, nie ma, że majówka, nie ma, że kot tam nafajdał do kuwety, nie ma. Chodzi o twój dobrostan, rozumiesz? To jest tak elementarne po tym postanowieniu, że to robisz, tak jak mycie zębów, albo jak poranna toaleta, albo wieczorna, jaką tamkolwiek sobie wybierzesz. I wtedy zobaczysz, co się wydarza. Działa zawsze, działa spektakularnie, niebotyczny paśnik dla podświadomości. Opowiadam o tym często. Jak słuchają mnie nieraz studenci, opowiadam właśnie o takiej akcji, mówią, kurde, a ja sobie będę dzisiaj wyobrażała przez następne, od dziś, przez następne 10 dni, że zdałam kolokwium na 5, tam z czegoś. I co? No i zobacz, co się wydarzy. I miałem kiedyś dawno taką okoliczność z pewną panią, o której opowiedziałem o tej technice. To było na NLP Campie. Ona tak popatrzyła, mówi, wiecie co, ja was tutaj słucham, bo jestem tak naprawdę towarzysko. I to jest jakaś sekta, to jest w ogóle jakaś, wiesz, kosmos. Ale jak jesteś na NLP Campie, to po 3 dniach zaczynasz się nudzić, tak? Jak cię to nie interesuje. No więc siłą rzeczy zaczynasz się wkręcać w pewne zabawy, wydawałoby się, dorośli ludzie siedzą, zamknięte oczka i coś sobie wyobrażają. I na chwilę tu u jednego, u trzeciego, u piątego pojawia się głupkowaty uśmiech na twarzy, a oczy zamknięte i wiesz. No i ta pani popłynęła w takie rzeczy. I było o tej technice. I ja opowiadałem o tej technice i oczywiście wszyscy podchwycili i tak dalej. I ona podeszła do mnie i mówi, kurde, przecież to jaja jakieś, to w ogóle dorośli ludzie tak się bawią, ale już tam przeżyję. 10 dni to takie fajne okoliczności przyrody przynajmniej można pozwiedzać. Ale z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu, ja nie wiem, co się w jej życiu wydarzyło albo co jej kliknęło, chyba powiedziała podświadomie albo świadomie do siebie, dobra, sprawdzam, bo ona była ze swoim partnerem wtedy. Partner był wkręcony w NLP maksymalnie. I ona zaczęła sprawdzać. Nie wiem, z jakiego powodu wybrała tę technikę. I wyobraź sobie, że to była inna kobieta po 10 dniach. Naprawdę. 10. dnia, jak żeśmy się zbierali już w wyjazd do domu, po tym całym przelocie, 10 dni kładzenia, wiesz, do głowy, ćwiczeń, w ogóle kotwiczenia stanów, przeramowań i tych wszystkich innych rzeczy, ona podeszła do mnie i mówi, słuchaj, jesteś drugą osobą, która zmieniła moje życie. I wiesz, mnie wryło, bo usłyszeć coś od kogoś takiego to jest w ogóle, wiesz, to jest gruby kaliber. Ja mówię, ale jak? Ja nic nie zrobiłem. Ona mówi, bo ja tak sprawdzałam przez te ileś dni i to zaczęło przynosić efekty. Najpierw było dobre samopoczucie, bo wiesz, jak wprowadzisz się w pewien stan i powtórzysz to kilkukrotnie, jesteś w stanie sobie potem ten stan przypomnieć albo zakotwiczyć i odpalić tę kotwicę.
I ona właśnie tak zrobiła. I z jakiegoś powodu w różnych sytuacjach, bo tam wiesz, nie było cały czas ciśnienie przez ileś tam godzin, tylko było zwiedzanie, chodzenie, jakieś tam inne rzeczy okołokampowe. I ona sobie prawdopodobnie odpalała te stany albo sobie przypominała. I okazało się, że ona po czymś takim czuje się naprawdę fantastycznie. No a jak się czujesz fantastycznie, to uzależnia, wiesz, bo my się chcemy cały czas czuć dobrze. No ja nie znam kogoś, kto mówi, dobra, dzisiaj wtorek, poczuję się źle. Proszę. Tylko chcemy się czuć dobrze. I ona sobie odpalała te stany. I w pewnym momencie ja nie wiem, co się w jej życiu wydarzyło, bo jakby nigdy nie wnikam jako coach w to, co się dzieje tak naprawdę, ale ona pojawiła się potem na wszystkich szkoleniach NLP, w których ja byłem i potem wielu moich znajomych, trenerów. A teraz wymieniamy maile często, gęsto i jest tutaj wśród nas na kanale Mediteusz i pisze od czasu do czasu. A akcja, o której ci opowiadam, miała miejsce chyba 7 czy 8 lat temu na jednym z NLP campów. I okazało się, że nawet najbardziej ogromny sceptyk, jak dla znudzenia, dla sprawdzam, dla udowodnienia samemu sobie albo przestrzeni, że to w ogóle bez sensu, zaczyna praktykować, ale robi to z uwagą, nie po to, żeby zanegować, tylko żeby sprawdzić. To jest ten sam case, jak wkładasz, jak miałaś małe dzieci albo miałaś, wkładałaś łokieć do wanienki z wodą, zobaczyć, czy parzy, czy nie. To jest ten sam case. Sprawdzam. Sprawdzam. Jak się sparzę, będzie ała, jak się nie sparzę, to dziecko do kąpieli. I teraz rozmawiałem z nią chyba ze 4 dni temu, pisaliśmy mailowo raczej, i ona mówi, kurczę, już się tak wkręciłam, że kończy się za chwilę certyfikacją ICF, a tu już jest grubo. Taki model działania. Nigdy, tak jak mi opowiadała w jakiejś tam rozmowie, nigdy przez wiele, wiele lat nie przypuszczała przez ułamek sekundy, że kiedykolwiek i jakkolwiek zacznie zajmować się takimi tematami. Zacznie pomagać ludziom w swojej organizacji, żeby oni też mogli mieć lepszą jakość życia. A wszystko zaczęło się od pozornego sprawdzam, pewnej techniki. Co by było, gdybyś miała albo miał wiedzę, że się w twoim życiu może jakiś problemat, wyzwanie, marzenie spełnić, odpalić, zamanifestować w taki sposób, jaki ty chcesz. Polecam ci z całej siły tę technikę. Praktykuj przez 5, 7, może 10 dni. Nie ma żadnego limitu, naprawdę. Nie zrób tylko jednego błędu, który popełnia naprawdę wielu. Bo jak zauważam z perspektywy lat gadania do ludzi, opowiadania im o technikach, skillach, patentach i tym wszystkim, co polepsza życie, są ludzie, którzy łapią każdą z technik i stosują ją maksymalnie 72 godziny. No, 96 to już wielki kozak. A potem ona nie działa, więc out następne. Nie tak. Spróbuj, postanów sobie, że od 25, na przykład do 25 codziennie, piątek, sobota, niedziela, nie ma znaczenia jaki dzień. Nie ma czy pada, czy tam wiesz te wszystkie robisz. I napisz potem do mnie mediteusz@gmail.com i podziel się swoimi spostrzeżeniami.
Działa zawsze. Jak? Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Wiem jedno, pasie podświadomość, a nasze podświadomości to takie żarłoki, które chcą żreć cały czas. Ale jak jeszcze dajemy im dobrą pożywkę, dobre jasne myśli, miłość, szczęście i tak dalej, to w przestrzeni naszej zaczynają się rzeczy przez wielu zwanych cudami. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Do samej ziemi, do końca mojego albo waszego. Jesteście przecudowni. Ogłoszenia mediteuszowe. Jutro, w piątek, o 23:30 na kanale Mediteusz startuje Wielka Noc Afirmacji. Nie mylić z Wielką Nocą, która miała miejsce kilka dni temu. Spotykamy się o 23:00, powiadomienie. Spotykamy się w live, czyli gadamy na temat afirmacji, afirmowania i tych wszystkich innych około afirmacyjnych rzeczy. Po jakichś 30 minutach odpalam zestawy afirmacji na różne ludzkie zagadnienia, czyli miłość, pieniądze, zdrowie, samoocena i te wszystkie rzeczy, które zazwyczaj generują u ludzi, kiedy ich nie ma, deficyt. I afirmujemy. Nie wiem, ile ten live potrwa, bo nie mam takiej wiedzy i nie dotarłem do tego, czy jak zagramy go 7 czy 8 godzin, czy YouTube to zachowa. Ja to pobiorę i postaram się to ściągnąć z powrotem na dysk. Być może mi się uda, ale jedna ważna informacja. Tych zestawów afirmacji będzie kilka. One będą powtórzone ileś tam razy i będą zapętlone. Chodzi o to, żeby włączyć sobie na głośniku, włączyć sobie na słuchawkach i położyć się spać. Oczywiście w tym stanie przed zaśnięciem, kiedy już sobie leżysz, fajnie byłoby, żeby powtarzać owe afirmacje w umyśle, a jak ktoś chce, to na głos, jak partnerowi, partnerce nie przeszkadza, albo chyba, że jesteś sama, sam, to spoko. I wtedy zasypiasz i to gra. Łysy gada przez całą noc, 8 godzin z komputerka. I po 8 godzinach live się kończy. I przez kilka dni można sobie powtarzać ten cały proces, pobrać to wszystko, to będzie do pobrania, wszystko będzie wyjaśnione na początku live'a. I można sobie to zassać na telefon i afirmować, i medytować, i robić wszystkie inne rzeczy, żeby te afirmacje były również karmą dla podświadomości. To będzie pierwsza tego typu akcja na polskim YouTubie, z tego co zdążyłem zauważyć. I jak pyknie, jak się sprawdzi, to umówmy się, że raz w miesiącu będziemy robili taką akcję, ale ona będzie dedykowana wtedy, czyli będzie przeznaczona na jakiś dobrostan. Albo na zdrowie, albo na miłość, albo na kasę, albo na samoocenę, albo na lęk, albo wiesz, na te wszystkie rzeczy, które będzie można zrobić. A być może zadecydujecie, że będziemy robić ogólne noce afirmacji też raz w miesiącu. To do przegadania. To tyle. Wielka Księga Dobrostanów już w drukarni, tam się wszystko dzieje. Będę miał informację natychmiast po niedzieli, po tym weekendzie. To dam znak kiedy, po co i tak dalej. Wielka Księga, przepraszam, Księga Feng Shui profesora Królickiego się drukuje, to wiadomka. 500 plus, ostatnie paczki chyba wyszły dzisiaj albo wczoraj, z tego co wiem. Poszła też cała zagranica.
W ogóle słuchajcie, z tą zagranicą, z paczkami zagranicznymi z 500+, nie powiem brzydko, bo naprawdę nie uchodzi do tak mądrego towarzystwa po drugiej stronie używać takich słów, ale Poczta Polska, byłem w 3 placówkach i byłem na Werze w Krakowie, to jest inna gęstość ludzi. Naprawdę. Ja nie wiem, że tej instytucji jeszcze nikt nie zamknął, nie zaorał, nie zasadził bratków i po 3 miesiącach nie otworzył od nowa. Z nowymi ludźmi, z nowym systemem, z nowymi... To jest nie do wiary, ale to nie narzekajmy. Dobra, trzymajcie się ciepło i poręczy, co złego to nie ja. Jutro codziennik o 6 jak zwykle i jutro również wielka noc afirmacji. Jutro też, uwaga, w piątek, w piąteczek piątunio, rano o godzinie 9 bodaj, albo nawet o 6, nie wiem jak się Kuba wyrobi z Łukaszem, chyba się wyrobią, startuje zapis na wakacje zmian. Jutro będę mówił o tym w codzienniku motywacyjnym o wakacjach zmian i będę jeszcze trąbił o tym, o tej nocy afirmacji. Tymczasem wszystkiego pięknie i niemożliwego. Trzymajcie się ciepło i poręczy, mówił Łysy z kanału Mediteusz. Pa!
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.